Dzień dobry. Nazywam się Radek Zając. Na co dzień zajmuję się analizą systemów informatycznych, w tym systemów zarządzania wiedzą i prowadzę zajęcia na uczelni. I o tym chciałbym dzisiaj opowiedzieć, o zarządzaniu wiedzą, o dzieleniu się wiedzą. Dzielenie się wiedzą to bardzo fajny, bardzo wdzięczny obszar, bo podobnie jak z miłością, jeżeli rozsądnie będziemy się dzielili, to pomnoży się wielokrotnie. Gdybyśmy zacytowali Szymborską, to ta swawola pleni się jak wiatropylny chwast na grządce wytyczonej pod stokrotki. No ale mamy mało czasu, musimy się wziąć do roboty. Pasterze zebr. Zacznijmy tradycyjnie, zacznijmy od konkretów. Mamy sobie takie zdanie. Jeśli zmiana dla zebr, to należy skorzystać z równania, które opisuje model epidemiologiczny, gdzie I oznacza ni mniej, ni więcej tylko udział osobników zainfekowanych w populacji. Jasne. Wszystko. Gdybyśmy chcieli dodać troszkę informacji, to po pierwsze, jeśli rozwiążemy to równanie, okaże się, że populacja zostanie zainfekowana wtedy, kiedy ta nierówność będzie spełniona. Bardzo prosta nierówność. Czyli kiedy średnia liczba kontaktów powodujących infekcję, czyli średnia liczba infekcji, będzie wyższa od współczynnika wyzdrowień i współczynnika rozrodczości, czyli pojawiania się nowych osobników i znikania starych. Czy komunikat jest czytelny? To była komunikacja operacyjna. Gdybyśmy mieli mieć przykład komunikacji korporacyjnej, to zapewne brzmiałoby to tak. Przeprowadzono szereg warsztatów dla zebr, na których przedstawiono nową procedurę, według której jeśli zaistnieje zmiana dla zebr, to należy koniecznie zastosować taki wzór.
Akademicka komunikacja brzmiałaby zapewne w ten sposób. Już Kurt Gödel w swoich dywagacjach stwierdził, że jakkolwiek zmiana dla zebr wiąże się z zastosowaniem tego modelu, to układ aksjomatyczny będzie niezupełny. A teraz wyobraźmy sobie, że mamy to wyjaśnić kilkuletniemu dziecku. Bierzemy go i mówimy: synku, jeżeli w twojej klasie liczba zarażonych grypą będzie większa od liczby zdrowiejących, to wkrótce cała twoja klasa znajdzie się w łóżku, a nie w klasie. Jasne? Teraz proszę zwrócić uwagę na to, jakie są warianty języka doboru słów, budowy relacji, dopasowania do użytkownika i takiego zwykłego szacunku dla drugiej strony. Jedna migawka za nami. Teraz tak, pytanie, czy zbudowaliśmy wiedzę? Czy to jest wiedza? Fakt był, trochę terminologii było. Czy jesteśmy do przodu ze zrozumieniem? Może troszeczkę. Ale wiedza, zgodnie z pewnymi definicjami, to właśnie znajomość faktów i terminologii. Czym będzie zarządzanie wiedzą zatem? Dla mnie osobiście zarządzanie wiedzą to organizacja wiedzy dla organizacji wiedzy. Organizacja wiedzy dla organizacji wiedzy. Szukamy najpierw źródeł, autorów, analizujemy procesy komunikacyjne po to, żeby stworzyć nową kulturę, nowe procesy i żeby organizacja bazowała na wiedzy, żeby organizacja się uczyła. No i teraz, jeżeli budujemy taką organizację, która bazuje na wiedzy, która ma się sama uczyć, no to pojawia się pytanie, a co gdyby nie tylko zarządzać wiedzą, ale i zarażać wiedzą, inspirować, zarażać ideami? Może to będzie bardziej efektywne. Mieliśmy troszkę górnolotnych sformułowań, troszkę humanistyki, ale ponieważ jesteśmy w gmachu Politechniki, to trzeba trochę konkretów. Dlaczego zebry? Mamy stado zebr. Stado zebr. Pierwotnie miał być wybrany inny gatunek, ale ponieważ ostatnio ten temat jest niebezpieczny, to dlatego padło na zebry. Dlaczego zebry? Zebry ładnie wyglądają w stadzie, są sympatyczne. Czy ktoś z Państwa nie lubi zebr?
No i co najważniejsze, z korporacyjnego punktu widzenia zebry mają paski. Paski możemy liczyć każdego dnia, raportować i porównywać paski jednego stada z paskami drugiego stada. To był żarcik. Tak naprawdę do tej metafory zebr nakłonił mnie film Madagaskar 2 i postać Martiego. Zebry z zoo, która opanowała do perfekcji sztuczki z wodą i czuła się unikalna. Kiedy wylądowała w Afryce, okazało się, że całe stado zebr po jednokrotnym pokazaniu odtworzyło dokładnie tą samą sztuczkę i to, żeby było ciekawiej, synchronicznie. No i wtedy zebra, choć nie powinna, zapadła na kryzys tożsamości. Koniec końców jej przyjaciel uświadomił jej, że pomimo, że jest jedną z tysięcy zebr, to jest unikalna dla siebie i dla tego przyjaciela i że jakkolwiek wszystkie zebry są białe w czarne paski, to ona jest na odwrót, czarna w białe paski. I to z punktu widzenia stad jest bardzo istotna konsekwencja. Wszystkie zebry są unikalne. Każde stado składa się z indywidualności. To jest ważne dla zebry, dla epidemii i dla pasterza. No właśnie, pasterze. Po co nam pasterz? No ktoś musi kierować stadem. Pasterz ma odpowiednią pozycję. <clears throat> Głos stanowczy. Wie, dokąd zmierza, przynajmniej tak mu się często wydaje. I bardzo często wydaje mu się, że zebry lubią stokrotki. Dodatkowo pasterz bardzo często korzysta z technik zarządczych, optymalizacyjnych. Tylko pytanie, czy to jest potrzebne. Czy to są zebry? Czy ktoś uważa, że to są zebry? Mogą być? Teraz łatwiej? Mamy pasterza. Mamy pasterza i mamy zebry. To jest standardowy model komunikacyjny w wielu organizacjach. Pasterz rozmawia z zebrami szefującymi pierwszego szeregu. Zebry szefujące obracają się i przekazują dobrą nowinę z pasją i przekonaniem. Taką samą jak 10-20 razy wcześniej.
Model jest fajny, model jest zgodny z intencjami pasterza, natomiast problem polega na tym, że zebry tych dalszych szeregów najpierw widzą odwrotną stronę zebry wyższego rzędu, a później widzą tą samą pasję i zaangażowanie, które widziały 10 i 20 lat temu. Bardzo oderwane od rzeczywistości. Jak sobie wyobrazimy zarządzanie zmianą, głuchy telefon w postaci łańcuszków maili, kick-offy, spotkania, coś świta, tak? No i teraz pytanie, skoro wiemy, że to są zebry, to może podejść po nowemu do tematu. Gdyby tak przyjrzeć się, które zebry są inne i dlaczego są inne. Zastanowić się, co je różni od reszty i niezależnie od standardowego modelu kaskady, od standardowego modelu komunikacji, spróbować dotrzeć do nich, skomunikować się z nimi, ale dwustronnie. Niekoniecznie na zasadzie grup konsultacyjnych, bardziej na zasadzie sprawdzenia, kto jaką rolę pełni tak naprawdę nieformalnie w strukturach i jaki on ma wpływ na rzeczywistość. Te jednostki, które mają wpływ na swoje otoczenie, przez analogię do zarażania, do infekcji, to są osoby, które są nośnikami, a same nie ulegają zarażeniu. To jest o tyle istotne, że jeżeli my przekonamy te jednostki, to reszta będzie wiedziała, że za tą ideą warto iść. Bo te jednostki to są bardzo często osoby, które mają długi staż pracy, doświadczenie, dużą wiedzę. Jeżeli one widzą, że warto, to reszta za nimi pójdzie. Co więcej, te jednostki bardzo szybko nam powiedzą, jeżeli coś źle wymyśliliśmy. Bardzo szybko nam dostarczą argumentów, które spowodują, że ta zmiana, o której mówimy, zmiana organizacji, zmiana narzędzia, zmiana produktów, będzie łatwa do zakomunikowania, bo będzie odpowiadała potrzebom tych tylnych rzędów zebr. No i wtedy komunikacja wygląda trochę bardziej naturalnie, bo te wyjątkowe zebry będą rozmawiały swoim językiem i będą się komunikowały na swoim poziomie w sposób dopasowany. I znowu równanie. Wiedza była, odrobina rozumienia była, Syntezy deczko, analizy troszkę. Ocenią Państwo występ i ideę na końcu, a to wszystko składa się na taksonomię Blooma, taksonomię celów nauczania. Wcześniej doświadczyli Państwo modelu komunikacyjnego, był czas na refleksję, było trochę teorii, mamy cykl Kolba. I teraz taka wskazówka, jeżeli Państwo będziecie mieli do czynienia z modelami komunikacyjnymi, z wdrażaniem zmian w komunikacji, to zastanówcie się, jak w proces, jak w narzędzie wbudować te narzędzia nowoczesne, narzędzia komunikacji, właśnie elementy jednego cyklu czy elementy taksonomii, po to, żeby bardziej efektywnie komunikować się z ludźmi. Jeżeli macie coś zapamiętać z tego wystąpienia, to zarażajcie ideą i wiedzą. To nie boli, a zaprocentuje w przyszłości. Zarządzanie wiedzą to rozmowa. Nawet jeżeli mamy tych rozmówców 10 tysięcy, jeżeli zbudujemy platformę komunikacyjną w warstwie procesów i w warstwie aplikacji, to będziemy mogli z nimi rozmawiać jak jeden do jednego, ich językiem. No i cóż, na końcu pasterzem się bywa. O czym powinni pamiętać wszyscy pasterze. Zwłaszcza wieczorem, ścierając resztki pasków z przedramienia.